Radę.
Jak haftować na dwie ręce przy użyciu ramy? Ja haftuję tak, że prawą rękę mam pod ramą, lewą rękę mam nad ramą i przekuwając igłę z prawej strony, łapię ją ręką prawą z lewej strony. Następnie ręką prawą, która jest pod spodem, przekuwam igłę do góry i łapię ją ręką lewą, tak aby ułatwić sobie w pracę. I wtedy to jest może połowę szybciej, niż bym miała trzymać tamborek w ręku jedną ręką, a drugą ręką haftować i ta ręka wtedy chodzi góra i dół. A tak to cały czas prawą rękę mam na dole, czyli pod materiałem, pod kanwą. Natomiast lewą przekuwam igłę i łapię to <laughs> ręką prawą. Myślę, że to tak najlepiej pokazać. Tu mamy pokazane też od dołu, jak to wygląda. Cały czas dwie ręce chodzą. Rękę pod spodem mam mniej więcej w tym samym <laughs> miejscu, żeby mi było łatwo łapać igłę. Na początku to nie było takie łatwe, żeby się przestawić, ale to naprawdę bardzo usprawnia pracę. Haftuje się o wiele szybciej, dwa razy szybciej i wtedy jestem w stanie zrobić więcej, akurat w tym przypadku półkrzyżyków. I to jest dla Was taki bardzo szybki film. Myślę, że będzie pomocny, bo macie tutaj podgląd, jak to wygląda z góry, jak to wygląda z dołu. Nie byłabym w stanie sama tego nagrać. Dziś miał mi kto pomóc w tym. Także jak widzicie, cały czas ręce chodzą, góra, dół, góra, dół. I to jest naprawdę bardzo szybki sposób. Bardzo go polecam. Na tamborku też możemy tak haftować, jeżeli mamy odpowiedni stojak, żeby go przytrzymać. Może to być stojak podłogowy, może to być taki trzymak przykręcany do stołu. Naprawdę polecam, to jest mój ulubiony sposób haftowania. Kiedyś tylko haftowałam w ręku, trzymając tamborek. Teraz jak mam możliwość, to haftuję na dwie ręce i to jest naprawdę super sprawa. Bardzo krótki, ale myślę, że treściwy i nie jednej osobie się przyda. Także zapraszam do pozostałych moich filmów. Zajrzyjcie koniecznie. Trzymajcie się ciepło. Pa!